Oho, dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku Gwintowych Talii. Zagramy sobie po raz kolejny taktyką partyzancką. I znowu będzie to Milwa? No będzie. Z tym, że tym razem taka wersja bardziej silnikowa, bardziej movementowa, bo już była nagrana wersja z Alzurem i kulami, była nagrana wersja z pułapkami, teraz taka wersja właśnie pod silniczki, gdzie chcemy się kombić obrońca Dolblatana, Wiedźmin Szkoły Kota, Driada, tutaj jakiś Gezras, tu jakieś urodzajne żniwa, które dadzą nam być może kolejnych obrońców Dolblatana. No i generalnie chcemy jak najwięcej punktów z tych silniczków ustawić. Jeśli przeciwnik nie ma za dużo kontroli, no to wtedy naprawdę generujemy niesamowite punkty, no ponieważ no, ten obrońca i te wszystkie przesuwajki no, mają naprawdę fajne synergie. No i Gezras jako taka wisienka na torcie, bo kiedy mamy dużo jednostek, wstawiamy wszystkie jednostki do tyłu i ten Gezras też naprawdę mega robotę robi. Gramy taktyką partyzancką, więc też mamy fajny removal dzięki Milwie. Mamy tutaj też kamienie, które robią za removal, wytwarzanie petard, także kontroli też raczej nam nie brakuje. Jakiś zamek i Malena, też tutaj trzeba pamiętać o tych tagach pod Saskię, no bo musimy mieć 10 różnych tagów, także lokalizacja jak najbardziej wskazana, żeby grać, a żeby te tagi się zgadzały. Obiektywnie talia jest dosyć solidna, natomiast wydaje mi się, że już ludzie się poniekąd troszkę nauczyli grać przeciwko taktyce partyzanckiej i nie jest to aż tak efektywne, jakby było na początku sezonu. Niemniej jednak dalej mocno talia. I wiadomo, przeciwnicy muszą na tę Milwę bardzo uważać, bo inaczej przegrają. Link do talii w opisie, zobaczymy jak nam pójdzie. Trzymajcie kciuki. No i zobaczmy, nasz pierwszy przeciwnik będzie grał taktyczną decyzją, czyli Nilfgaard. Miejmy nadzieję, że to nie jest Mil. Gramy taką talią, która się dosyć mocno skraca. Także co? Milwa oczywiście out, żniwa out, bo chcemy je z Simlasa. No i od razu pech na sam początek, bo kolejne żniwa pojawiły się na ręce. Także no nie fart. I widzimy, że przeciwnik gra poselstwo. Jak gdyby to był Mil, to raczej by od poselstwa nie zaczynał. Także spodziewałem się, że to po prostu Hyperfin. Chociaż, kurczę, Hyperfin by grał poselstwo?
Widziałam już ten moment.
To jest takie dosyć dziwne. Ciężko w sumie stwierdzić. I pytanie, jak my chcemy podejść do tematu, bo możemy podejść do tematu Saskią. I chyba tak zrobimy. Będziemy tworzyć presję na równych kartach na oponencie. Przy okazji skrócimy talię.
Klękam przed nikim!
I powinien przeciwnik mieć problem. Przez to. Także Saskia leci. Mistrz Plag.
Zagrajmy sobie Driadę.
Najlepsze są pióra przepiórki.
Wiadomo, blokuję Driadę tą stali jakby, no ale tu jeszcze jest krasnolud, jeszcze jest człowiek, jeszcze jest wiedźmin, także też nie ma co się tak spinać, a to od razu nakłada sporą presję.
Nagonkę czas zacząć.
Przeciwnik Lok. Dziwny wybór celu, szczerze powiedziawszy. Co my na to? Możemy sobie zagrać kamienia. Wiedźmina raczej nie chcemy. Chyba kamień będzie najlepszy.
Nie frasuj się o mnie, dam radę.
Pyk, pyk, to przebija. Ważne, żeby przebić.
Nie brak mi kociej kolacji, a jakże?
Przeciwnik nie mógł spasować. No i teraz wyskoczył Wiedźmin. Prawda, przeciwnik ma pusty rząd z przodu. Ale taki dziwny deczek. I przeciwnik odpuszcza, czyli daje nam młynka na równych. To jest dosyć niestandardowym podejściem, powiedziałbym. Ma tutaj silną dal. No ja myślę, że pociśniemy tymi żniwami, którymi się znowu zaciągnęliśmy. Żniwa out. Pociśniemy żniwami, w razie czego na rundę trzecią zostawimy sobie obrońcę puszczy jakiegoś dużego. Powinno to być najgorsze. Więc myślę, że coś zagram w stylu pirotechnik, driada, wiedźmin, potem żniwa. Tutaj troszkę nie wiem, czym oponent gra.
Widziałeś gdzieś zapalnik?
Taki miszmasz troszkę. Też może po prostu wrzucił sobie Loki i poselstwo do Hyperfina? Nie wiem. Tam ma Driada, którą możemy od razu zbić.
Chodź do mnie, wiedźminie. To jeszcze jedno piórko.
Dogrywamy Driadę. Na pewno chcemy tą silną dal od oponenta zobaczyć. To nie ulega wątpliwości. No i chyba teraz jest tura na te żniwa. Jak nie teraz, to kiedy? Co miałbym grać innego? Ewentualnie Oneiromancję, ale już tak średnio.
Nie jesteś moją córką.
Jedźmy ze żniwami, jest to proaktywne, robi punkty. Weźmiemy sobie elfią prorokinię. Weźmiemy sobie oficera w Richet.
Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią.
Będą tańczyć, jak im zagramy.
Ferkart. Ferkart w głos zza grobu. No to jest oczywiście zrozumiałe.
Chcemy Wiedźmina. Już teraz. Tu w ogóle możemy wziąć zamek. Kurczę, wydaje mi się, że wezmę ten zamek. Zagramy sobie tak. Zameczek. I w ogóle zagram sobie mentora. To jest takie dosyć niestandardowe.
Będzie lepiej, dzieciaku. Nigdy łatwo, ale coraz łatwiej.
Wydaje się, że ten mentor może dużo punktów zrobić. Tutaj będziemy te jednostki wstawiać. Też pewnie log jakiś poleci. A jakbym wziął Wiedźmina Szkoły Kota, to też by poleciał log.
Niech się leje krew! Niech trzaskają kości!
Okej. No to jest dosyć dziwne.
Za wolno, już jesteś martwy.
Zagrajmy Wiedźmina.
Mały kogucik na płocie przysiadł.
Tylko po to, żeby Gładyszkę ochronić. Okej. Okay. Ciężko sobie z tym obrońcą poradzić. Może będę swoje karty przesuwał.
Jestem elfką, nie martw się o mnie.
Pyk, pyk. Po prostu będziemy robić punkty w ten sposób. I Malena zbita. Możemy sobie dograć Gezrasa.
Mały potworze.
Building efforts.
Mylisz niebo z gwiazdami odbitymi nocą na powierzchni stawu.
To niedobre, nie chcę. Sama to wypij.
Jak rozkażesz, leśna pani.
Ciekawa sprawa w sumie. Natomiast ten obrońca sporo przeszkadza. Bo ja nie bardzo jak mam te bomby uskutecznić.
Zrobi się.
Okej.
Improwizujemy.
Kopiowanie po to, żeby dowódca był lepszy.
Moi ludzie wiedzą, co to poświęcenie.
Okej, czyli przeciwnik się wybronił przed tym pushem, no ale przez to, że przegrał rundę na równych,
Poznacie, co to gniew cesarza!
to jakby
Moje usługi nie są tanie, za to jakże skuteczne.
nam to przeszkadza. Wydaje mi się, że najpierw rzucę... Najpierw sobie rzucimy kamienia. O. I po prostu zachowamy sobie tego obrońcę puszczy na R3.
No to pięknie.
I mamy dowódcę całego przewagi. Czy przeciwnik będzie miał dużo punktów, bo tam jakiś golem jeszcze czyha. Ej, w sumie nie wiem, czy my na golema wygramy. Może być ciężko. Może być ciężko, no ale mamy dowódcę przewagi. No w talii nie zostały nam za specjalnie dobre opcje. Chyba nawet wolałbym tego pirotechnika. Nie, że może niekoniecznie. No tu weźmiemy sobie żniwa.
Zobaczymy, jak zabeczysz, kiedy w końcu cię dopadnę.
On w ogóle jeszcze z silną dalą został? Jak to możliwe?
Ja nikomu nie ufam.
Okej.
Mam 1/3, że to siądzie. <laughs> Ajajaj, czemu takie słabe te elfy?
Widzę twoje zwycięstwo.
Czemu takie słabe te elfy? Mi się nie podoba.
Ceir Herzer eb anwyd.
Adri.
Dol Platana!
Będzie deszcz, a może mróz.
O, czy punktów nie ma? Niestety.
Nie frasuj się o mnie, dam radę.
Punktów nie ma. O, także no cóż. Chyba zabrakło. No, zabrakło, zabrakło.
Lepiej od razu się poddaj.
Ale dziwna talia oponenta. Czy taki niby Hyperfin? Może powinienem był iść na długą trzecią po prostu. No fakty są takie, że przegrywamy, ale na pewno w drugiej grze pójdzie nam lepiej. Drugi przeciwnik i mamy syndykat, także no będzie bardzo ciężko. No jak wiemy, syndykat ma zagranie za 40 punktów na koniec. A my nie bardzo mamy jak z tym konkurować. Zwłaszcza jeśli przeciwnik ma wesołki jakieś tam, które kontrolują nasze silniczki. Wymienimy sobie Saskię, wymienimy sobie Driadę Piastunkę, a reszta może być. Jesteśmy na blue. Zaczniemy sobie od porzuconej dziewczynki.
Zostaw mnie w spokoju, ty zielona pokrako!
Porzucona dziewczynka, potem zagramy Driadę, klikniemy dziewczynkę. Powinno być w porządku. Okej, ćpun. No ćpuna trzeba wyeliminować. Teoretycznie mogę teraz symbiozę zyskać. A więc weźmy.
Las płonie! Trzeba ratować drzewa!
Klikniemy. Przy okazji punkcik na drzewcu.
To jest w porządku. Okay, ale przeciwnik od razu tutaj agresywnie leci. No musimy Zikiego wyeliminować. To na pewno. Że używamy ładunku dowódcy.
Nie frasuj się o mnie. Dam radę.
I pytanie, jak my chcemy podejść do tematu, bo teoretycznie chciałbym sobie Saskię zostawić na później. Więc myślę, że zagram sobie Driadę.
Kiedyś trzeba złapać w zęby i przytrzymać.
Wzmocnię sobie Driadę i na razie poczekamy na to, co przeciwnik zrobi. Ma 9 monet, więc może się pokusić o Filipę. Okej, jednak to nie Filipa, tylko Saul.
Ach, zobaczyć Ofir na własne oczy.
Czy ja chcę oddać mu tę rundę? No to może też grać z Salamandrą. Będzie bardzo ciężko. Ja w sumie teraz zyskuję 3 punkty co turę. Żeby to wyeliminować, to musiałbym mieć kamień, którego nie mam niestety, ani oneiromancji. No kamień byłby tu fenomenalny. Wyeliminowalibyśmy Saula i byłoby super. W takim układzie, no to mamy spory problem. Jak dogram pirotechnika, to on już mnie przybije. Więc wydaje się, że słusznym będzie spasowanie.
I po kanałach można żeglować.
I będziemy patrzeć, co się wydarzy. No syndykat no jest bardzo trudnym matchupem. Zawsze może wesołkami wyeliminować 3 silniki w jednej turze. Przykład. To nas oczywiście nie urządza za dobrze. Żniwa out. Milwa out. Przeciwnik 4 monetki ma, no i zobaczymy, jak on tutaj do tematu podejdzie.
Ruchy, ruchy, bo do krwi wywatorzę!
Podchodzi w taki dosyć dziwny sposób. Po prostu wystawił nam Rolanda. To oczywiście go usuwamy. Z uśmiechem na twarzy. Roland zniknął ze stołu. Okej. A znowu przeciwnik wystawia nam abominację. Także no się cieszymy. Kolejna bombka robi punkty.
Ja nikomu nie ufam.
No i tak właściwie przeciwnik żadnego zagrożenia większego tutaj na razie nie wprowadził.
Dla ciebie to pobojowisko, dla mnie skarbiec.
I teraz możemy teoretycznie polecieć z Simlasem albo Saskią.
Też bym zagrał pirotechnika. Może nawet usuniemy to i zagram po prostu tego pirotechnika właśnie. Niech będzie.
Nie frasuj się o mnie.
Usuwamy tutaj spendera. Pirotechnik na stół.
Dobra rada, nie trzęść tego.
I teraz mamy kartę przewagi. Ciągle jakby nie zużyliśmy naszych największych zagrożeń. Pirotechnik też zawsze grozi strzałem za 4. Więc jak przeciwnik wstawi coś w stylu... No nie wiem. To nie jest jakiś duży problem. Mamy dwie jednostki. Wiecie, no tutaj na razie Saskia przyzywa tylko dwie karty w rundzie trzeciej. A czy my potrzebujemy więcej? Wydaje się, że niekoniecznie. Żeby zagrać zamek. Po prostu drugiego pirotechnika. Moglibyśmy też zagrać żniwa, żeby się nie zaciągnąć potem. Żniwa też robią fajną presję w R3 z drugiej strony.
Widziałeś gdzieś zapalnik?
<laughs> Zrobimy bezpieczne muligany i będziemy mieć fajne żniwa. Okay.
Sugeruję wciągać nosem, ale są inne sposoby.
Przeciwnik skraca rundę, także wydaje się, że to, że tylko mamy dwie jednostki do przyzwania, to nie będzie duży problem. Więc mogę tą driadę sobie zagrać. Także zróbmy w ten sposób.
Przepraszam, teraz nie mogę.
Klikniemy, wyeliminujemy tutaj jednostkę. Ta jednostka potencjalnie mogłaby zostać zatruta przez Gellerta.
Nie jesteś dla mnie wyzwaniem.
Przeciwnik gra magistra i traci monetki. W porządku. No to teraz jest pora na Simlasa.
Nie jesteś moją córką. Już nie.
Simlas żniwa. Coś fajnego. A weźmy sobie Wriheda. Wrihedem wyeliminujemy Redańczyka.
Wyrżnąć ich co do nogi!
Znaczy wiadomo, ten Redańczyk się przyzwie z powrotem. No chyba, że przeciwnik wyda monetki. Ale mamy też carry over zrobiony. Ale no, jakby przeciwnik skraca, bo on wie, że Savolla w krótkiej rundzie wygrywa, prawda?
Jutro rano towar ma być na ulicy.
I tutaj taka jest idea za tym stojąca.
Czy my chcemy Gezrasa? Chyba nie chcemy, bo Gezras zostałby zatruty. Także bierzemy po prostu Wiedźmina.
Tak, pracuję dla długouchych. To lepsze niż praca dla ludzi.
Wesołki. No fajnie, że wszystko jest nieparzyste, to przeciwnik troszkę na tym traci. Ale ta idea, żeby udało się zachować Saskię, troszkę została zrujnowana. Zrobimy tak, zrobimy tak, usuniemy wesołki.
Ja nikomu nie ufam.
I zrobimy sobie raz, dwa, trzy. Te wzmocnienia tutaj wykorzystamy. No i mamy Saskia plus Gezras kontra Savola. Albo teraz sama Saskia kontra Savola.
N. Severn dysponują zaprawną, imponującą wiedzą.
Karta przewagi dowódca. No tak właśnie gierki na syndykat wygrywają, nie? Że niby kartę przewagi zyskamy. Ale no problem jest taki, że jak dobierze Savolę, no to i tak oponent to wygra. Bo nie będziemy w stanie tyle punktów wygenerować. Raczej w tak krótkiej rundzie. Musimy Wiedźmina dać do talii. Mamy teoretycznie najlepszą możliwą rękę. Więc może coś z tego będzie. Musimy też czekać z tym Wiedźminem teraz.
Korporacja to ludzie!
Nie możemy go zagrać.
Jestem elfką, nie martw się o mnie.
Okej, hiena.
Zejść, trzeba urżnąć cały palec.
No to weźmiemy żniwa, może czarodziejka, chociaż raz na odcinku, żeby była czarodziejka. Proszę, uwaga.
No, nie jest to czarodziejka, ale
Nigdy nie chybiam.
też powiedzmy, że nie najgorszy drop.
Zrobi się.
Okej, teraz jeszcze nam Wiedźmin wyskoczy, ale...
Nie brak mi kociej pracy. A jakże?
A ty, on w ogóle monet nie zostawił sobie na Sawolę. Czyżby Winek? A nie, może Bank gra. A nie.
300 tysięcy, kto da 400?
Nie dobrał. <laughs> Zużył dekret w R1 na Saula i teraz mu zabrakło, także karma go dopadła.
Za wolno, już jestem martwy.
Przeciwnika dopadła karma. I w ten sposób syndykat został ograny. Dobrze, także udało się na farcie, ale cóż, czasem trzeba właśnie w ten sposób wygrać. A w tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym.